Materiał został zrealizowany w projekcie Cyfrowa Szkoła Wielkopolska 2030, współfinansowanym przez Unię Europejską w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski na lata 2021-2027.
Dzień dobry, Paulina Kirszke, witam w kolejnym odcinku naszego podcastu. Witam też gościnie, Edyta Detz, koordynatorka projektów edukacyjnych i wydawniczych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o wyzwaniu, które stanęło nie tylko przed uczniami w tym roku szkolnym, ale też myślę, że bardzo przed nauczycielami i nauczycielkami, czyli o edukacji obywatelskiej. I od razu chciałam się przyznać, że Fundacja imienia Julii Wojkowskiej, którą mam przyjemność prowadzić, wymyśliła, że mogłybyśmy pomóc nauczycielom, nauczycielkom i na podstawie naszej gry Dziewczyny rządzą stworzyć inną grę, która już będzie bardziej włączająca, chociaż Dziewczyny rządzą miały swój własny cel, ale wymyśliłyśmy Młodzi rządzą i Edyta jest jedną z osób, która tę grę wymyślała i koordynuje ten projekt. Młodzi rządzą jest już do ściągnięcia, prawda, z naszej strony internetowej. Czy to było wyzwanie, tworzenie tej gry?
To była wielka przyjemność przede wszystkim. Zadanie było ułatwione, bo tak jak wspomniałaś, gra Dziewczyny rządzą była już przetestowana i została dobrze przyjęta przez młodych ludzi. Więc tutaj ta gra Młodzi rządzą od początku wiedziałyśmy, że to wypali, że plan jest dobry. Jest to na pewno wyzwanie, tak jak wspomniałaś, ponieważ nauczyciele, myślę, byli trochę zaskoczeni wprowadzeniem w tak krótkim czasie tego nowego przedmiotu. Edukacja obywatelska może nie wzbudza tak dużych emocji jak edukacja zdrowotna, ale jednak nauczyciel, nauczycielka musi się przygotować. Z takim nowym przedmiotem to zawsze jest pewien problem, żeby wprowadzić jakieś takie właśnie narzędzia, które będą nieszablonowe, niestandardowe. Właśnie ta gra Młodzi rządzą, myślę, że taka jest. I też tak w fundacji mamy po cichu nadzieję, że ona będzie też młodych ludzi zachęcać do wyrażania siebie, do wyrażania własnych opinii, bo z tym takie mamy trochę wrażenie, że jest trochę kłopot teraz.
Tak, kłopot jest spory, ale chciałam jeszcze wrócić do tego początku gry, bo dostałyśmy na nią dofinansowanie Ministerstwa Edukacji Narodowej. Ten pomysł spodobał się w ministerstwie, uznali, że warto nam dać fundusze na to, aby zmienić grę Dziewczyny rządzą i wprowadzić Młodzi rządzą.
Ona opiera się na tej samej regule w zasadzie, czyli młodzi ludzie wcielają się w rolę.
Tak, tutaj mamy w ten sposób to rozwiązane, że oni wcielają się nie dosyć, że w rolę poszczególnych osób, to jeszcze zostali przyporządkowani do 6 grup społecznych. Mamy tutaj Radę Seniorów, Młodzieżową Radę Miasta, lokalnych przedsiębiorców, Radę do Spraw Ochrony Środowiska, Radę Rodziców i aktywistów społecznych. Więc trochę w odróżnieniu do Młodzi rządzą, to nie jest tylko wcielenie się w rolę, powiedzmy, pani w wieku 30-40 lat z określonymi celami życiowymi. Tutaj też młodzi ludzie muszą jakoś właśnie sobie ułożyć w głowie, jakie są też aspiracje tej postaci, jakie są jej potrzeby, jakie właśnie przynależność do tej grupy też trochę musi ich ukierunkować, w jaki sposób będą formułować swoje stanowisko. Więc to jest, myślę, że dla nich ciekawe doświadczenie. No i też taka nauka kompromisu, bo w Młodzi rządzą w odróżnieniu do dziewczyn jest tak, że oni muszą przy tych stolikach, w tych swoich grupach 4-, 5-, 6-osobowych uzgodnić wspólne stanowisko, wybrać reprezentanta, który właśnie wygłosi to stanowisko, które zostało wypracowane przy stoliku. Więc to też może być wyzwanie, zwłaszcza jeżeli trafimy na taką grupę, gdzie no, wszyscy chcą zabrać głos, każdy chciałby rządzić, no a tutaj trzeba wybrać tę jedną osobę.
Albo wprost odwrotnie, nikt by nie chciał, prawda?
Albo odwrotnie.
Bo ja często to obserwuję, że w pewnym wieku to poczucie własnej wartości, sprawczości i taka pewność siebie bardzo u młodych ludzi dołuje i te wybory właśnie powiem, nie powiem, raczej przechylają się na stronę lepiej będę siedzieć cicho, nic nie powiem.
Mhm.
Więc to jest też o tym, żeby znaleźć w sobie tę odwagę i wypowiedzieć opinię na głos. Tutaj mam wrażenie, że podobnie jak w Dziewczyny rządzą jest to ułatwienie, że wcielamy się w rolę właśnie, czyli nie wypowiadamy się w swoim imieniu, tylko w imieniu postaci. I to chyba bardzo ułatwia.
Tak, bo myślę, że nawet jeżeli jakiś młody człowiek miałby problem określić tak stanowisko jednoznacznie jako swoje, no to tutaj właśnie można schować się za tą postacią. I też zgodzę się z tobą, że no bardzo dużo jest takich osób, które się wyrywają, hej, do przodu, ja to powiem, ale też wśród młodych ludzi bardzo jest taka, powiedziałabym, niechęć do wystąpień publicznych, właśnie do prezentowania swoich poglądów. Zresztą też trochę chyba tak szkoła idzie w tę stronę, że bardzo dużo jest jednak tych prac pisemnych, testów, sprawdzianów, kartkówek. Natomiast no, takie wystąpienie publiczne to jest też no, akt odwagi. Więc nie tylko chodzi o to, czy wiem, co chcę powiedzieć, ale no, trzeba wstać przed klasą, tak, wypowiedzieć te swoje zdania, złożyć tę wypowiedź. W tej grze tutaj wyposażyłyśmy ją też w taki przewodnik dla nauczycieli. Są też wskazówki, jak przemawiać, więc nawet jeżeli nauczyciel wcześniej nie prowadził takich lekcji, to może skorzystać z tych naszych wskazówek i wprowadzić na przykład taką lekcję wprowadzającą, gdzie po prostu też uczniów przygotuje do tych rozgrywek, żeby oni może bardziej tak się ośmielili.
Myślę, że to jest taki problem, z którym borykają się potem osoby dorosłe, prawda? Że
To prawda.
nie potrafią po prostu występować, zastanawiają się, jak zacząć, jak skończyć, co w środku. Mam takie poczucie, że dużo z tym problemu mają też nauczyciele i nauczycielki, którzy zaczynają swoje życie zawodowe. Mają, wiem o tym, bo rozmawiałam, adwokatki na przykład i adwokaci. To jest coś, czego polska szkoła nie uczy i bardzo szkoda, bo w zasadzie całe nasze życie opiera się na występowaniu. A my sobie jako jeden z celów tej gry postawiłyśmy to, aby właśnie nauczyć młodych ludzi, że występowanie będzie im towarzyszyć przez całe życie i obojętnie, czy zostaną przedstawicielkami, przedstawicielami Rady Rodziców, czy Rady Seniorów, no to będą musieli po prostu mówić.
To prawda. Tak, to nawet kwestia po zakończeniu szkoły, po zakończeniu ścieżki edukacyjnej, pierwsza rozmowa rekrutacyjna to też jest wystąpienie publiczne, jakaś forma zaprezentowania siebie. No i wtedy pada blady strach, no bo jeżeli ktoś tylko pisze kartkówki sprawdziany, a tutaj musi zaprezentować siebie i też przede wszystkim mówić o sobie dobrze. Też z tym wiele osób ma problem, bo my bardziej tak o nie, to nie ja, a może ktoś inny powie, a tutaj nagle no, trzeba się zaprezentować z tej dobrej strony, więc myślę, że ta gra Młodzi rządzą może też być takim dobrym treningiem do tego, żeby właśnie przełamać tę tremę, przełamać strach, bo to też jest taka sytuacja nietypowa. Nawet tak jak mówisz, nauczyciele, nauczycielki czy adwokatki, to jest wchodzenie w jakąś taką określoną rolę, która jest znana, natomiast każde takie wystąpienie, nie wiem, większe audytorium, wyjście właśnie z tej swojej strefy komfortu, z takiej sytuacji, która jest znana, to zawsze wiąże się właśnie ze stresem, z tremą i im więcej jest takich sytuacji, że można sobie to przetrenować, tym każda kolejna później jest po prostu łatwiejsza.
Tak, absolutnie się z tym zgadzam. Powiedzmy jeszcze, mamy rolę, tych ról jest bardzo dużo, prawda? No bo
Tak, 32 role, więc nawet jeżeli jest liczna klasa, no to zaspokoimy, myślę, tutaj <laughs> nawet liczne klasy i potrzeby. Z kolei jeżeli klasa będzie mało liczna albo jakaś tam powiedzmy frekwencja z powodu chorób, można jakąś grupę po prostu wyeliminować. Ta gra jest świetna też pod tym względem, że daje nauczycielowi dużą możliwość właśnie modyfikowania. Czy można właśnie jakąś grupę wyeliminować, czy wprowadzić jakąś na przykład taki kontekst miejski tego miasta Tarki, bo tak,
Tak, bo to jest rada wymyślonego miasta. Musimy sobie wyobrazić tak.
Rada fikcyjnego miasteczka, tak, tutaj też mamy taką właśnie i taki rys historyczny i co tam w tym miasteczku się dzieje, więc jeżeli nauczyciel zauważy, że klasa dobrze przyjęła tę grę, że dobrze się w tym odnajduje, że ta dyskusja się rozkręca, no to tak naprawdę może sobie wprowadzić właśnie ten lokalny koloryt. Tych problemów w ogóle społecznych, które tutaj wzięłyśmy na warsztat, mamy aż 22 problemy społeczne, więc tak naprawdę to jest materiał na przeprowadzenie 22 lekcji. Każdy problem ma dwa rozwiązania, takie przez nas zasugerowane. One często są też przeciwstawne, takie właśnie, żeby wywołać dyskusję i też projektując właśnie te i problemy, i rozwiązania, miałyśmy z tyłu głowy, jakie po prostu tutaj są właśnie te grupy społeczne, żeby ta dyskusja właśnie była taka ożywiona, no bo wiadomo, że jeżeli tu jest na przykład zamach na ogródki działkowe, no to wiadomo, że będzie wielkie napięcie w grupie seniorów. No ale jeżeli na tym terenie ma na przykład być miejsce, gdzie będzie regularnie odbywał się jakiś festiwal lokalny, no to wiadomo, że Młodzieżowa Rada Miasta no będzie chciała, żeby takie miejsce powstało. Więc też trochę tak właśnie przekornie projektowałyśmy te problemy, ale też no, myślę, że dla młodych ludzi to będzie też taka właśnie cenna lekcja, bo często jako mieszkańcy takich małych społeczności to wydaje nam się, że tam po prostu te władze nie do końca dobrze działają, że coś powinno się zadziać szybciej, właśnie coś powinno się wydarzyć, że nic się nie dzieje. No a tutaj mogą po prostu też właśnie w grupie swojej klasy zobaczyć, no, że to nie jest takie proste i tamte władze no to muszą uwzględniać interesy różnych grup społecznych, więc myślę, że dla młodych ludzi to będzie właśnie taka ciekawa lekcja edukacji obywatelskiej właśnie.
I też różnorodności, prawda?
Tak.
To znaczy tego właśnie, że każdy z nas jest inny, każdy mimo wszystko na różnych etapach życia prezentuje różne potrzeby i że projektując miasto, miasteczko, zastanawiając się nad tym, jak projektować nasze życia, musimy wziąć pod uwagę wszystkie grupy społeczne i ich potrzeby, a to patrząc nieraz na to, jak właśnie funkcjonują nasze samorządy, wcale nie jest takie oczywiste.
Nie jest takie oczywiste i nie jest takie proste. No dlatego właśnie tutaj ta gra myślę, że jest też bardzo taka ciekawa i
I podpowiada, myślę też nauczycielom i nauczycielkom, trochę tym, którzy nie wiedzą, mają podręcznik, mają ćwiczenia, ale czasami warto wyjść, myślę, z takiego szablonowego nauczania, prawda? Tylko troszkę ożywić ten przedmiot.
tak, tym bardziej, że teraz właśnie no, młodzi ludzie już niekoniecznie chcą korzystać właśnie z podręcznika, taka właśnie funkcja nadawcza nauczyciela Stoję, mówię, uczniowie słuchają, to się już nie sprawdza. Moje doświadczenie też pokazuje, że właśnie wykorzystywanie w czasie lekcji takich właśnie gier edukacyjnych bardzo się sprawdza, bo to jest jednak coś takiego niestandardowego. Poza tym właśnie, jeżeli uczniowie są pozostawieni sami sobie, tacy nawet chociażby widząc ich na szkolnych korytarzach podczas przerw, no to automatycznie sięgają po telefon i oni ze sobą nie rozmawiają. Tutaj ta gra Młodzi rządzą trochę ich do tego tak, no może brzydko powiem, przymusza, ale właśnie z moich obserwacji wynika, że to się właśnie fajnie sprawdza, że oni tak sami z siebie, to może nie wiem, czy to wynika z nieśmiałości, czy właśnie już z takich schematów, że ten telefon, tak, że niekoniecznie jestem zainteresowany, co kolega ma do powiedzenia. Natomiast tutaj właśnie już samo to, że w jakieś grupy się musimy porozsadzać, rozmawiać ze sobą, uzgodnić stanowisko, no to to może być dla nich ciekawe doświadczenie, myślę.
I fajna zabawa, prawda? Bo ja obserwując, jak grają młodzi ludzie w Dziewczyny rządzą, i to były i dziewczyny, i chłopcy, grupy mieszane, więc pełna różnorodność i pełny przekrój. Miałam poczucie, że oni się bardzo rozkręcają i to im przynosi dużą frajdę. Tu mamy trochę skrócony ten czas, bo przygotowałyśmy to tak, aby się zmieścić na tej jednej lekcji, prawda?
Tak, mamy dwa warianty. Jeden wariant rzeczywiście jest taki skondensowany, to jest zaplanowane na 45 minut i faktycznie, tak jak tutaj konsultowałyśmy nawet z naszą edu-influencerką Agnieszką Jankowiak-Majk, no to ona miała trochę takie poczucie niedosytu, że mało czasu na tę dyskusję będzie, ale przygotowałyśmy też właśnie wariant na 90 minut, wtedy oni będą mieli więcej czasu na przedyskutowanie w grupach tych swoich stanowisk, wygłoszenie, jakieś właśnie podsumowanie. Ta gra też jest taka, chciałabym powiedzieć, uniwersalna, że można ją wykorzystać też na innych lekcjach. Ona śmiało sprawdzi się też na lekcjach wychowawczych. I to jest też takie dla wychowawcy świetne narzędzie, bo tak naprawdę te...
Na przykład właśnie mówiąc o różnorodności właśnie w naszych klasach chociażby, nie?
Tak, tak.
Czy to jest takie przełożenie trochę na świat zewnętrzny, różnorodność na zewnątrz w klasach i fajnie to połączyć i pokazywać, że to, jak bardzo przyzwyczaimy się do tej różnorodności już tu i teraz, pomoże nam w przyszłym życiu.
Tak, bo to jest nie tylko właśnie taka lekcja empatii, ale też właśnie akceptacji, właśnie takiego przyzwolenia na odmienność, na różnice. Myślę, że to jest właśnie no, taka duża wartość tej gry i też taka uniwersalność.
Powiedzmy też o tym, że mamy nie tylko grę, którą można pobrać z naszej strony internetowej, ale przygotowałyśmy w ramach właśnie tego projektu też dużo innych ciekawych atrakcji dla nauczycieli.
Tak, Dzięki temu, że uzyskałyśmy dofinansowanie z ministerstwa, ten wachlarz jest szeroki i mam nadzieję, że spotka się z takim przychylnym przyjęciem przez nauczycieli. W najbliższym czasie będziemy organizować webinary, podczas których będziemy dokładnie instruować, jak w taką grę należy grać, jak ją wykorzystać, jak można ją modyfikować. Nauczyciele za udział w takich webinarach otrzymają certyfikat. Zaplanowałyśmy również certyfikaty dla szkół, które zorganizują rozgrywki tej gry, bo można rozgrywać tę grę w wielu klasach. I te szkoły, które będą bardzo aktywne i zgłoszą nam taką fotorelację, otrzymają voucher do Empiku o wartości 500 zł. No to myślę, że tak jak w szkole zawsze brakuje pieniędzy, <laughs> zwłaszcza na takie właśnie pomoce, które można dowolnie wykorzystać, to myślę, że to też będzie taka dodatkowa zachęta. No a samą już w ogóle granie w grę to myślę, że będzie frajda, a voucher to będzie tylko taki dodatek. <laughs> Wisienka na torcie.
Wisienka. <laughs> Grę można pobrać ze strony www.wojkowska.org i tam poszukać sobie takiej zakładki kafelka Młodzi rządzą. No a gdzie się zapisywać na webinary? Czy my możemy już zdradzić, że mamy takie miejsce?
Tak. Możemy zdradzić, będziemy takie informacje, zaproszenia publikować właśnie na fanpage'u wojkowska.org. Tak jak wspomniałaś, na stronie wojkowska.org w zakładce projekty mamy już kafelek Młodzi rządzą. Tam do pobrania są właśnie karty do gry, są zamieszczone zasady gry i właśnie ten przewodnik dla nauczycieli, gdzie są i scenariusze, i właśnie te wskazówki, jak przemawiać oraz ten kontekst historyczny tego miasteczka Tarki. Więc jest to gotowy pakiet materiałów, który nauczyciel może sobie, nauczycielka wydrukować, czy to czarno-białe, czy w kolorze, dwustronnie, więc tutaj jest dowolność. Natomiast my też będziemy rozsyłać właśnie do szkół, które przeprowadzą rozgrywki, takie pięknie błyszczące karty wydrukowane w drukarni, więc to może jeszcze niezdecydowanych <laughs> zachęcić.
Zachęcić. <laughs> Wspomniałaś o tym, że masz duże doświadczenie w pracy ze szkołami, z nauczycielami, z nauczycielkami. Myślę, że tych takich ciekawych, edukacyjnych narzędzi bardzo nauczycielom brakuje, prawda? Że to jest coś, co nie tylko ożywia lekcje i podoba się uczniom, uczennicom, ale uczennicom. Poznaniacy mają ten problem z tymi końcówkami, ale też pomaga nauczycielom nie mieć tego poczucia, że ciągle robię to samo, że wchodzę i ze schematu jadę.
Tak, bo nauczyciele też to jest taka grupa, która bardzo chętnie się dzieli i to zwłaszcza jeżeli ktoś jest aktywny na Facebooku, właśnie na tych grupach nauczycielskich, no to tam jest bardzo dużo, też można powiedzieć taka wymiana, oni się wzajemnie inspirują. Ja mogę powiedzieć, że w ostatnich tam 2-3 latach często Byłam gościnią na lekcjach i obserwowałam właśnie młodych ludzi. Mam taką może anegdotkę, jak brałam udział w lekcji, podczas której omawiana była lalka i właśnie wykorzystywana była gra. Jeden uczeń przyznał się od razu, że on tej lektury nie przeczytał, ale właśnie w trakcie rozgrywek to tak było widać coraz bardziej jego zaangażowanie, no i na koniec stwierdził, że kurczę, ta lalka to chyba jest fajna, ja ją chyba jednak przeczytam. <laughs> Więc może to jest też tak, że to, co szkoła, to ble, nuda, tak, wiadomo, oni teraz są nastawieni właśnie głównie na media społecznościowe, jakieś właśnie wolą sami decydować, co będę oglądał, co będę czytał. To, co szkoła proponuje, to z reguły jest nuda i nie fajne. Natomiast myślę, że właśnie takimi działaniami, takie właśnie gry, takie niestandardowe lekcje, to jest też taka właśnie szansa dla nauczycieli, żeby właśnie uczniów przekonywać do takich zagadnień, które może nie do końca ich interesują i też sami nie sięgają po to, nie zgłębiają, więc tu jest jakaś taka przestrzeń, myślę, też do nawiązania takiego dialogu, partnerstwa, w ogóle relacji, bo no, nauczyciel też może po prostu w czasie tych rozgrywek poobserwować tych uczniów, też ich lepiej poznać, zwrócić uwagę, tak, bo co innego, jeżeli uczeń siada, wyciąga kartkę, wypełnia kartkówkę czy jakiś test, a co innego on wtedy może poobserwować, kto tam właśnie ma zadatki na lidera, na liderkę, kto taki właśnie gdzieś tam nieśmiały, ale może gdzieś tam po prostu pociąga za te sznurki i mówi powiedzmy to, powiedzmy to, a sam nie wystąpi, więc myślę, że to jest też taka ciekawa, właśnie szczególnie chyba dla wychowawców, myślę, że to może być właśnie ciekawe przeprowadzenie właśnie takich rozgrywek i poobserwowanie tych uczniów w takiej innej sytuacji.
Tak, w zupełnie innym kontekście, prawda? Ja z mojego kawałka jeszcze powiem, że gdy jeździłyśmy z grą Dziewczyny rządzą do szkół, to miałam takie poczucie, że gdzieś gubimy właśnie ten rodzaj edukacji właśnie obywatelskiej, że w ogóle tego młodych ludzi nie uczymy. Kiedyś był WOS, potem hity, WOSy i jakoś mam wrażenie, że te wszystkie zagadnienia związane właśnie z byciem obywatelem i obywatelką, obojętnie, znaczy, czy Polską, czy Unii Europejskiej, czy w ogóle w kontekście świata, gdzieś nam uciekało cały czas w tej edukacji.
Mhm.
I kiedy zaczynałam rozmawiać z młodymi ludźmi, to miałam takie poczucie, że oni się tego nie uczą, w domu o tym też nie rozmawiają ze swoimi rodzicami i że ten cały kontekst właśnie jest gdzieś zagubiony. I potem wychodzą ze szkoły 18-latkowie i w zasadzie są bardzo podatni i podatne na to, co im media społecznościowe do głowy wrzucają. Krytycznie nie myślą, bo tych mechanizmów właśnie też nie mają wypracowanych. No i mnie bardzo dziwiło, że zaczynając pracę i opowiadając o grze Dziewczyny rządzą, musiałam wyrysowywać na tablicy często, kto to jest burmistrz, Rada Miasta, czym się zajmuje, czym się zajmuje minister, czym się zajmuje premier, że ta wiedza była dla nich kompletnie obca i że nawet jeżeli była gdzieś tam przemycana właśnie w trakcie tych lekcji, to ona się totalnie nie utrwalała, bo to były tylko takie slogany, które muszę właśnie gdzieś tam wykuć, napisać kartkówkę, zapomnieć, a to, co my proponujemy, to jest trochę takie doświadczenie na żywo, to znaczy uczysz się na własnym ciele, co to znaczy podejmować decyzje, jak się te decyzje podejmuje, kto ma do nich prawo i jak ta samorządność wygląda. I to jest zupełnie inny rodzaj doświadczenia, prawda? I nauki.
Tak, to jest zupełnie inny rodzaj doświadczenia, dlatego że tu jest trochę taka właśnie edukacja obywatelska w praktyce. Bo właśnie te lekcje WOS-u to jest tak, że no właśnie trzeba napisać tę kartkówkę, tam jakieś regułki, jakiś, nie wiem, ogólny schemat zapamiętać i później zapomnieć i właśnie też mam takie poczucie, że dla nich to jest może takie gdzieś tam odległe, jakieś takie abstrakcyjne, nieprzydatne. Później jest taka może jakaś taka chwila refleksji, jak zbliżają się wybory, to w zasadzie na kogo tutaj głosować, może jakieś takie właśnie chwilowe zainteresowanie, zwłaszcza teraz, kiedy politycy też właśnie na te właśnie media, gdzie jest dużo młodych ludzi, TikToki i tak dalej, no to może wtedy jakoś to zainteresowanie, ale to jest takie bardzo powierzchowne.
I o co tu chodzi w ogóle?
Oni też bardzo często mówią, że no nie mają wpływu i takie, że to dorośli decydują, co my młodzi możemy. No a my tutaj właśnie w tej grze pokazujemy, że młodzi mogą rządzić. Młodzi rządzą i młodzi mają głos i chcemy ich do tego ośmielać właśnie, żeby ten głos zabierali, żeby coraz pewniej, żeby właśnie prezentowali swoje stanowisko. I może to właśnie jakichś przyszłych liderów będziemy dzięki tej grze kształtować. Mam taką wielką nadzieję.
Ta gra jest dla jakich szkół jeszcze powiedzmy na koniec?
Ta gra jest właśnie jej taką, myślę, mocną stroną jest to, że ona jest bardzo uniwersalna. Ona powstała w zasadzie na lekcje edukacji obywatelskiej, to są głównie szkoły ponadpodstawowe, ale śmiało może być wykorzystywana w starszych klasach szkoły podstawowej. Myślę, że to też może być narzędzie do wykorzystania podczas takich dni, jak to nieraz są w szkołach jakieś święta, gdzie są jakieś luźniejsze lekcje i wtedy tak nie wiadomo za bardzo co zrobić. Można nawet takie międzyklasowe rozgrywki przecież zorganizować. I dlatego właśnie myślę, że śmiało te dwa poziomy edukacyjne, szkoła podstawowa, szkoła ponadpodstawowa, śmiało do wykorzystania. Podczas webinarów dokładnie objaśnimy, jak to zrobić. Myślę, że instrukcja też jest bardzo czytelna, jest też wersja skrócona, jest taka właśnie z rozpisaniem, co do minuty w czasie lekcji powinno się wydarzyć. Więc myślę, że nauczyciel, pobierając sobie taką grę z naszej strony, czy właśnie jeżeli taka gra zostanie od nas przesłana do szkoły, to śmiało do wykorzystania tak naprawdę z marszu. Tu nie trzeba naprawdę wiele tłumaczyć, zasady są bardzo proste i myślę, że z korzyścią właśnie i dla uczniów, i dla nauczycieli.
Myślę, że fajnie jest zacząć tę edukację obywatelską właśnie taką grą, żeby zachęcić młodych ludzi do tego, że ten przedmiot jest bardzo ważny, ale też, że ta władza, rządzenie, że to wszystko, co nam się kojarzy, co młodym ludziom się kojarzy z taką chyba niewiadomą, wcale taka być nie musi i może być całkiem fajną zabawą w szkole, ale też jest ciekawym wyzwaniem potem, bo to jest też o budowaniu troszkę ścieżki sobie w głowach, też kariery zawodowej jakiejś, że bardzo wiele, wiem o tym dziewczyn, w ogóle sobie nie myśli, zostanę kiedyś radną albo zostanę burmistrzynią, prezydentką. U chłopców to jakoś lepiej pewnie działa, natomiast to jest też właśnie pokazanie młodym ludziom, zobaczcie, możecie właśnie mieć wpływ na swoją miejscowość lokalną, możecie iść dalej, możecie iść na wyższe stopnie samorządu, prawda? To jest to też pokazywanie, jak można i dokąd można dotrzeć.
Tak, tym bardziej, że często ta ścieżka, taka może niepozorna, niewidoczna, ona jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, nawet w jakichś małych miejscowościach, wioskach mogą się młodzi ludzie zgłaszać do rad sołeckich i już działać, mogą organizować, nie wiem, chociażby jakieś festyny, jakieś najbliższej okolicy sprawić, żeby tam było jakoś piękniej. To też jest przecież o tym. To nie chodzi też w tej edukacji obywatelskiej o rozwiązywanie jakichś problemów naprawdę ogromnej wagi. Czasem chodzi po prostu o to, żeby nam w tych małych społecznościach żyło się po prostu lepiej, przyjemniej. I to też jest o tym, więc myślę, że właśnie do tej pory ta wiedza o społeczeństwie, może ona właśnie była taka bardzo, tym młodym ludziom wydawała się odległa, że to dotyczy gdzieś tam takich właśnie prezydent, premier, Sejm, Senat, tak? To takie gdzieś tam daleko, od czasu do czasu jakieś wybory. Natomiast przez to, że właśnie my tutaj akcję tej gry zlokalizowałyśmy właśnie w takim fikcyjnym małym miasteczku Tarki, to też chcemy właśnie pokazać, że ta obywatelskość, ta lekcja edukacji obywatelskiej to może właśnie być w tym miasteczku, w tej wiosce, w tym mieście, gdzie ty mieszkasz.
O czym przekonywała Edyta Detz. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Edyta Detz, koordynatorka projektów edukacyjnych i wydawniczych, a w tym wypadku w roli koordynatorki projektu Młodzi rządzą.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Materiał został zrealizowany w projekcie Cyfrowa Szkoła Wielkopolska 2030, współfinansowanym przez Unię Europejską w ramach programu Fundusze Europejskie dla Wielkopolski na lata 2021-2027.